Trwa strajk nauczycieli. Mówi się, że nie wiadomo, co z maturami. No właśnie, czy nauczyciele przegrają ten pojedynek?
Liczę na to, że nauczyciele nie przegrają i że będą, że w końcu ten zawód będzie się cieszył szacunkiem. No, myślę sobie, że wszyscy muszą dołożyć do tego bardzo wiele starań, bo to ważne, żebyśmy mieli szacunek do ludzi, którzy nas uczą, bo w przeciwnym razie trudno nam będzie przyjmować tę wiedzę, którą oni nam przekazują.
Powinni strajkować, mówić o tym głośno, kontynuować to, co rozpoczęli?
Ja myślę, że żeby cokolwiek załatwić, to właściwie wyłącznie strajkiem w tej chwili można. Tak, i wszystkie grupy, które uwiera, powinny strajkować.
Na jakim poziomie mogłyby szacować się te zarobki, żeby właśnie jako grupa społeczna nauczyciele byli doceniani?
To jest taka historia, że ja bardzo przepraszam, ale ja nie mam o tym pojęcia. Ja całe swoje życie, odkąd kiedykolwiek zacząłem pracować, nigdy, a pracuję od 19 roku życia, nigdy nie pracowałem w skali budżetu. I mam trochę przewalone w głowie. Pracuję zupełnie w innym charakterze, na innym poziomie. Nie wiem, ile to jest mało, nie wiem, ile to jest dużo. Wiem, że buty potrafią kosztować 3-4 tysiące euro, że garnitur kosztuje 4-5 tysięcy euro, że spodnie kosztują 1000 euro, że okulary kosztują 1,5 tysiąca euro. Wiem też, że są po 50 i po 70 złotych. Dlatego też jakby nie mnie oceniać. Każdemu według zasług. Fantastyczne jest to, że każda z grup może znaleźć rzeczy w swojej cenie, które będą ich cieszyły. Gorzej jest, jeżeli osoba nie z tej grupy cieszy się rzeczami z innej grupy, no to wtedy jest problem.
A czy masz takich swoich mistrzów, nauczycieli, których pamiętasz i zawsze będziesz im wdzięczny?
Przykro mi to powiedzieć bardzo, natomiast nie. Mam bardzo złe doświadczenia z nauczycielami i to jest też powód, dla którego nie skończyłem studiów wyższych, ponieważ nie mogłem sobie pozwolić na luksus, żeby uczyli mnie ludzie, którzy są głupsi ode mnie. I przykro mi, że to mówię, natomiast mam nadzieję, że nowoczesne kadry nauczycielskie są zupełnie inne niż te kadry, na które ja trafiałem. I to też jest uogólnienie, bo miałem, nie wiem, 4 nauczycieli, którzy byli fantastycznymi pedagogami, cudownymi ludźmi, wybitnymi intelektualistami. Natomiast jakby mam złe doświadczenia szkolne.